Hej, cześć, siemanko, witam i zapraszam na pierwszy odcinek z gry The Settlers cztery. Tfu, jaki pierwszy odcinek? Jest to, yy, nie wiem, który już odcinek, chyba czwarty, ale jest to po prostu druga misja w naszej kampanii. Mm, no, no dokładnie. Tutaj w kampanii w zakładce Great Crusaders, yy, którą gramy Rzymianami. Okej. Więc tutaj wojska zabieramy z naszej granicy, żeby nam tutaj nie przeszkadzały. Budujemy tutaj no, te początkowe, standardowe budynki, czyli tutaj chatę kamieniarza, tutaj chatę drwala, tutaj a, małą wieżę i tutaj też chatę drwala. Wydaje mi się, że tutaj jest dalej las, a tutaj jest więcej kamieni, więc tam właśnie się będziemy rozbudowywać na początku. Tutaj mamy trzech złodziei, ale do nich się nie da dopłynąć chyba ani nic. Nie wiem. Jeżeli ktoś zwrócił uwagę na mapę z początku odcinka, no to ogólnie my jesteśmy jakby na terytorium, no to ogólnie my jesteśmy jakby, jeżeli ktoś jest dobry z geografii, to rozpozna, że my jesteśmy jakby we Włoszech. My jesteśmy w sumie na miejscu Rzymu. Nasza osada, tu jest jakieś jeziorko i tak dalej, i tak dalej. Okej. Ojejku, już trzeba budować kolejne budynki, bo... Dobra, tutaj jak widać jest las, więc okej. Więc tutaj zostawimy tylko jednego drwala w sumie. A resztę będziemy budowali tutaj. No dobra, zbudujmy pierwszy tartak. Niech będzie on tutaj. A trzeba zwiększyć liczbę kopaczy i budowniczych, chociaż nie trzeba na razie jakoś mocno. Tutaj są pierwsze góry. Okej, tutaj też są jakieś, ale jedno tutaj jeszcze wyślemy. No okej. Ej, tych łuczników tu było więcej. Ich trzech tu wysłałem. A jeszcze do tej wieży idzie ten miecznik. Jakby ten łucznik nie mógł. O, we, a weź ty wejdź, dobra. A, bo dobra, bo wyście poszli tu.
Dobra, tutaj surowce. Teraz znajdujemy nowe. Ok, tu jest złoto. Pewnie tutaj zgaduję, że złota nie będzie w ogóle. Ok, mamy wielki las teraz. Tutaj dostępny. Ok, ja bym teraz wybudował wieżę tutaj. Przy okazji bym tutaj to żołnierza, tego miecznika tutaj wysłał. Ok, na start ilu żołnierzy mamy? sześćdziesięciu, to jest coś. Ogólnie tutaj w, y, polecenie tej misji, y, cel misji to jest, żeby zbudować jakieś tam dwadzieścia mm, tych statków y, transportowych i dziesięć tam wojskowych, ale my się w to chyba nie będzie, no na pewno się w to nie będziemy bawić, tylko po prostu my tam pokonamy tego przeciwnika i tyle. Okej, tutaj chyba był kamień, tylko teraz to nie widać. Więc tam może powstanie druga chata kamieniarza. Właśnie, bo przydałaby się już. Ile mamy jeszcze toporów? Cztery, dobra, to jeszcze na luzie możemy budować. No tutaj jest kamień. Więc ja bym tu wbudował wieżę. Gdzieś tutaj tę chatę kamieniarza ten bym wybudował. Drugą. A tymczasem zajmijmy się jeszcze tutaj tymi chatami drwala i tak dalej. Więc wybudowałbym tutaj drugi tartak. Zastanawiam się nad farmą. Hmm. Okej, farma powinna być w pobliżu rzeka. A dobra, rzeki są tutaj, więc mogłaby tutaj powstać. Dobra, jeszcze przemyślę to.
Okej, niech ten leśnik tutaj już sadzi te drzewa. To leśnika tam zbudował. No jeszcze jednego. Okej, ta wieża wybudowana, to ją zburzymy. A nie, dobra. Okej, więc budujemy szybko kolejną chatę kamieniarza. Ponieważ... No. Żeby ten kamieniarz miał cały ten kamień dla siebie, a ten kamieniarz miał cały ten kamień dla siebie. Dobra. Okej. Ta farma ten? Nie, dobra. Nie, dobra, niech ta farma powstanie. A nie, tutaj też jest złoto, więc okej. Okej, ten, ten drwal ma tutaj jeszcze wiele drzew. Okej, chyba naszym kolejnym budynkiem będzie średnia, po, y, średnia rezydencja, żebyśmy mieli więcej y, osadników. Dobra, niech będzie tutaj.
Więc zbudowałbym ostatnią chatę drwala i chyba jeszcze jedną chatę leśnika. W sensie leśniczego. Okej, sprawdźmy, czy mamy tutaj gdzieś myśliwego. Nie, nie mamy żadnego, więc na razie nie będziemy mogli zbudować jego chaty. Okej. Więc ten przemysł taki podstawowy jakby ym, tutaj mamy ogarnięty. Dobra. Tutaj powstaje ta średnia rezydencja. Więc okej. I co dalej? Aha, teraz będziemy budowali przemysł tutaj, no, związany z gospodarstwami, piekarniami i tak dalej. Ogólnie ten, yy, te budynki związane z żywnością. Przydałaby się też wieża tutaj, żebyśmy mieli <clears throat> więcej terytorium z górami. Okej, wiem, że możemy wybudować też Wiem, że możemy wybudować też drugą farmę, ponieważ mamy dwie, yy, no, dwie kosy. Okej. Następny będzie młyn gdzieś w tym miejscu i następna będzie chata nosi wody.
Powinniśmy teraz szybko budować budynki, ponieważ mamy no dużą produkcję desek i wystarczającą produkcję kamienia. Dobra. No i tak ogólnie to trzeba się streszczać, żeby, żeby zdążyć się przygotować na atak przeciwnika. Okej. Więc tak, no nie, zaraz będziemy budowali kopalnię. Ale najpierw jeszcze, no jeszcze wybudujemy tą tutaj yy, farmę. Zajmijmy się, zajmiemy się jeszcze trochę przemysłem tutaj związanym z żywnością. Okej. Mam trzech leśników, ja się obawiam, że to może nie starczyć. Hmm. Bo tartaki to one w miarę wyrabiają, chyba. Tutaj właśnie bardziej bym się martwił o tych leśników. A, wybuduję jeszcze jednego. Dobra, ta wieża już niepotrzebna. To też nie. Dobra, tych żołnierzy tu deślę, żeby potem się nie pogubili i tak dalej. Yy, I co dalej? Aha, no i kolejną to chyba, co my budujemy? Wiatrak, to, to, to. Ale dobra, możemy wybudować, myślę, że dużą chatę. Tylko nie wiem gdzie, a niech będzie tutaj. Ponieważ no ludzie się przydadzą. Tak patrzę tylko w sumie, zobaczę gdzie. O, tu się jakiś zamek zmieści, tutaj też. Okej. No, bo taktykę będziemy mieli podobną co w ostatnim odcinku, czyli że budujemy kilka zamków obok siebie, do to zgromadzamy dużą ilość łuczników, najpierw się bronimy, a potem atakujemy.
Okej. Okay. Dobra, mamy węgiel w granicach swojego państwa, ale ja bym tutaj tą granicę jeszcze tutaj poszerzył. I teraz tak, my mamy za dużo tych geologów, nam zdecydowanie tyle nie jest potrzebne. Ciebie też bym tutaj ściągnął. Okej. Dobra, postawię tą kopalnię węgla tutaj. Hmm. Problemy z kamieniem są, widzę. Dobra, to wybuduję tą kopalnię kamienia.
Chyba zbuduję magazyn, żeby przechowywał on. Tu jest jeszcze jakiś geolog. Dobra. Po to, żeby przechowywał on drewno i kamień. Właśnie, bo tego kamienia brakuje tutaj ewidentnie. Dwóch kamieniarzy po prostu nie wyrabia. No i teraz mogą być problemy z kamieniem. Niedobrze. No więc ta kopalnia jest tutaj wskazana. Ja bym może wybudował jeszcze jedną chatę kamieniarza później, żeby nadrobić te straty. Popatrzę, czy tutaj jest więcej kamienia.
Dobra, to jest już koniec tego odcinka i widzimy się w następnym filmie.